Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej części Kurz i Smar. Tym razem opowiemy Wam o chyba mojej ulubionej rodzinie motocykli Harley-Davidson, czyli o rodzinie Dyna. Tak, w Polsce mówi się na nią Dyna, niektórzy mówią Dynka, jeszcze inni Dynia, a Amerykanie wymawiają to jako Dyna. I dziś już niestety nieprodukowana platforma, która miała być troszeczkę takim złotym środkiem pomiędzy najmniejszymi modelami Sportster, a większymi modelami typu Touring, czy też nastawionymi na klasykę softailami. Zacznijmy od początku. Wyobraźcie sobie, że genetycznie Dyna sięga aż lat 70., a dokładnie roku 1971, kiedy to na świat przychodzi pierwszy model serii FX, bo nasza Dyna będzie miała oznaczenie FXD. FX, jak mówią różne źródła, pochodzi od albo skrótu Fabric Experimental, albo od połączenia dwóch skrótów, czyli FL jako motocykle turystyczne i XL jako Sportster. Bo pierwsze motocykle z rodziny FX było to nic innego niż sklejenie ze sobą dwóch modeli. Tył wraz z silnikiem i tylną częścią ramy pochodził z modeli turystycznych, a przód włożono z modeli Sportster. I tak narodziła się seria FX. Seria FX trwała do roku 1900 mniej więcej 82, bo jak zwykle Harley dość płynnie przechodził i wtedy rodzi się FXR, czyli bardziej sportowa wersja modeli FX. Natomiast Dyna, o której tutaj będziemy dzisiaj mówić, rodzi się w roku 1991. Założeniem całej serii Dyna było nawiązanie jak tylko się da do serii FXR, ale stworzenie platformy, która umożliwi znaczne obniżenie kosztów. I to obniżenie kosztów miało nie tyle polegać na oszczędnościach materiałowych, co przede wszystkim na oszczędnościach czasu w trakcie produkcji. Stworzono specjalnie do tego ramę, taką, do której silnik mógł bez problemu być na linii produkcyjnej bardzo łatwo wkładany i mocowany za pomocą dwóch elementów metalowo-gumowych, czyli tak zwanych poduszek z przodu i z tyłu, i u góry za pomocą takiego małego stabilizatora. To powodowało troszeczkę Takiej wiotkości. Niestety Dyny nigdy nie słynęły z tego, że były motocyklami mega sztywnymi. Ale co ciekawe, pierwszy model Dyny, czyli Sturgis, zrobiony troszeczkę tak, by uhonorować jeden z największych zlotów Harley'a w Stanach Zjednoczonych, cieszył się niekoniecznie ogromną popularnością. Mimo tego, że był dość nowoczesny, dostał najnowszego wtedy silnika Evolution, który przeszedł również w roku 91 spore zmiany, dostał zupełnie nowego designu, takiego wręcz troszeczkę, jeśli można tak mówić o tych modelach Harley'a, sportowego sznytu. Mimo wszystko sprzedaż jego, czy też produkcja zakończyła się na poziomie około 1500 sztuk i niewątpliwie jest to dzisiaj najbardziej poszukiwany, jeśli chodzi o kolekcjonerów, model Dyny. Dziś już zresztą osiągający całkiem pokaźne sumki. Już rok później, czyli w roku 1992 wchodzą dwa nowe modele. Wchodzi m.in. FXDC i wchodzi kolejny motocykl o nazwie nawiązującej do jednej z największych imprez, czyli wchodzi Daytona, znów w wersji limitowanej. Tak naprawdę są to bardzo podobne do siebie motocykle, różniące się niewielką ilością szczegółów, więc tak naprawdę Daytonę można by potraktować jako limitowaną wersję Dyna Glide. I od tego roku można powiedzieć, że Dyna zaczyna odnosić sukces, ponieważ jej cena jest bardzo przyjemna. Jest to Big Twin, niewiele droższy od Sportstera i zaczyna się ciągle rosnąca sprzedaż. Kolejny rok, czyli 1993, przynosi kolejne modele. I tu między innymi pojawia się nasz festyn. Nasz festyn, czyli nic innego niż Dyna Lowrider. Oczywiście model Lowrider jest znany już od czasów FX czy później FXR-a, ale teraz będzie on występował w ramie Dyny. I pojawia się drugi szlagier, czy też wraca szlagier, który gdzieś zniknął już w latach 80., ale szybciutko wrócił wraz z pojawieniem się ramy Dyna, czyli Wide Glide. Ten motocykl, który stoi tutaj, co prawda na silniku Twin Cam, oczywiście w 93 roku pojawia się z silnikiem Evolution, ale jest to powrót Wide Glide'a do sprzedaży. Kolejnym rokiem zmian i ostatnim dla silnika Evolution jest rok 1995. Wtedy to dochodzi do zmiany ramy. I na tej ramie Dyna trwa aż do silnika Twin Cam, który to wchodzi w 1999 roku i również w roku 1999 pojawia się chyba najbardziej sportowy model Dyny, czyli Dyna Superglide Sport. Jest to motocykl, który można powiedzieć jest taką wisienką na torcie całej rodziny Dyna. Poza oczywiście nowym silnikiem o pojemności 88 cali, czyli silnikiem Twin Cam, motocykl ten dostaje sportowego zawieszenia, dostaje podwójnych tarcz hamulcowych i jest takim naprawdę rewelacyjnym, można powiedzieć, ulicznym zawadiaką. Co ciekawe, również w roku 1999 pojawia się jego bardziej turystyczna wersja. Wersja wyposażona w odpinane kufry i w owiewkę mocowaną na lagach. Taki troszeczkę, można powiedzieć, nawiązanie do FXR-T. I Dyna sobie trwa bez większych zmian, oczywiście poza standardowymi zmianami, które miały miejsce w Twin Camie, aż do roku 2006. Rok 2006 to bardzo duże zmiany w modelach Dyna. Przede wszystkim zmienia się całkowicie rama. Nowa, zupełnie przekonstruowana rama ma być przede wszystkim dużo bardziej sztywna, ale co za tym idzie, staje się też troszeczkę taka bardziej, można powiedzieć, tłusta. Grubsze rury, troszeczkę większa wydaje się gabarytowo, przez co Dyna, można powiedzieć, nieco rośnie. Nabiera troszeczkę takiego sadełka. Ale co ciekawe, pojawia się również wtedy nowy model Street Bob i co ciekawe, początkowo te wszystkie motocykle wyposażone są w silnik 88 cali, ale już przekonstruowany i do tego wszystkiego dostają fabrycznie sześciobiegową skrzynię biegów. I to jest troszeczkę taki rok przejścia, bo już rok później, w 2007 roku, Dyna dostaje nowego silnika 96 cali sześciennych. I to jest motocykl, który już jest taką pełnoprawną, poliftową 96. Już rok później pojawia się kolejny sprzedażowy szlagier Harley'a, czyli Dyna Fat Bob. Jest to taki mały grubasek na ramie Dyny. I w odróżnieniu do Fat Boya, który jest mocno klasycznym grubaskiem, Dyna Fat Bob jest takim troszeczkę, można powiedzieć, motocyklem mocno usportowionym. Oczywiście usportowionym w stylu Harley-Davidson. Ale to nie jest ostatni silnik, który ląduje w Dynach. Już chwilkę później pojawia się w Dynach silnik 103 cale i dokładnie przy takim lowriderze stoimy. To jest lowrider wyposażony w silnik 103 cale, nadal Twin Cam, bo niestety Dyna nie doczekała się już silnika Milwaukee 8. Wraz z pojawieniem się silników Milwaukee 8 jest Inaczej, moment, kiedy do Harley wchodzi silnik Milwaukee 8, jest końcem Dyny. I co ciekawe, różnie mówi się o tym, dlaczego zakończono produkcję Dyny w 2017 roku. Jedni uważają, że była to kwestia spadających akcji Harley'a i trzeba się było ratować, więc trzeba było ograniczać produkcję i wypadła Dyna. Natomiast drugim, znacznie bardziej prawdopodobnym moim zdaniem powodem było to, że silnik Milwaukee 8 nie chciał się zmieścić w ramie Dyny i trzeba byłoby tworzyć kolejną, zupełnie nową platformę, zupełnie nową ramę. Więc żegnamy się z Dyną w 2017 roku, ale Dyna nadal cieszy się ogromną popularnością. I to nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale również w Polsce. Między innymi ten motocykl, przy którym stoję, ma taki swój dajnowy styl. I ten styl bardzo mocno gdzieś został, inaczej, zaczął być modny od roku 2008, kiedy to na ekrany telewizorów wszedł serial Synowie Anarchii. I jeden z głównych bohaterów, Jax Teller, jeździł właśnie Dyną i to co ciekawe, jeździł Dyną z 2003. I wszyscy, którzy pamiętają ten film, doskonale pamiętają właśnie te owiewki, te czarne malowania, troszeczkę podniesione właśnie w takim troszeczkę podobnym stylu, który zresztą potem, czy też przedtem, ciężko to powiedzieć, co było pierwsze, kura czy jajko, nosi nazwę club stylu. I nasza Dyna jest między innymi właśnie przedstawicielem troszeczkę takiego stylu, bo do mnie taki pełny club style troszeczkę nie mówi. Jest jeszcze jeden model Dyny, o którym musimy tutaj wspomnieć. Jest to Switchback. Switchback był troszeczkę taką próbą stworzenia motocykla turystycznego na platformie Dyna. Motocykl, który wyglądał troszeczkę jak taki młodszy brat Road Kinga. Miał głębokie błotniki, miał okryte przednie zawieszenie w stylu właśnie takim typowo touringowym. Do tego wszystkiego miał plastikowe kufry, również w stylu touringowym. Niestety mam wrażenie, że ten motocykl nie cieszył się zbytnią popularnością i zamiast być takim, można powiedzieć, krokiem do rozwoju platformy Dyna, chyba stał się troszeczkę takim gwózdkiem do jej trumny, gdyż nikt nie kupował Dyny ze względu na jej spokojny charakter. Dyna zawsze wydawała się być takim motocyklem nieco chuligańskim. Czy to późniejsze modele stylizowane na taki club style, czy też wcześniejsze modele, które były wprost chopperami, albo tak jak nasz lowrider, trochę takimi sportowymi Harley'ami, oczywiście sportowymi w stylu Harley'a. Więc jeśli, moi drodzy, szukacie jakiegoś Harley'a, który niekoniecznie będzie takim statecznym softailem, czy też małym sportsterem, bo na przykład jest sportster dla Was za mały, ale chcielibyście coś, żeby łączyło styl Sportstera z komfortem Touringa, czy też z gabarytami Touringa, to Dyna właśnie jest motocyklem dla Was. Jest coś, co ja uwielbiam w Dynach, czyli między innymi właśnie ten taki zawadiacki charakter, który powoduje, że ten motocykl jest rewelacyjny zarówno do miasta, jak i na wycieczki i to niekoniecznie krótkie. Zdarzyło mi się robić spokojnie po kilkaset kilometrów od strzała na tej czarnej Dynie i nie jestem w stanie powiedzieć złego słowa o tym motocyklu. Oczywiście wygodniej będzie podróżować Touringiem, a po mieście znacznie lepiej będzie jeździć jakimś małym, charakternym sportsterkiem, ale to właśnie Dyna idealnie łączy Touringa ze Sportsterem, o czym zresztą świadczy to, co mówiłem na początku filmu, czyli skrót FX. I to jest bardzo fajna rzecz. Ale przyjrzyjmy się naszemu polskiemu rynkowi, jak to wygląda, jeśli chodzi o modele Dyna. Zanim jednak przejdę do tego, co oferuje polski rynek, kilka słów na temat tego, co warto kupić. Słuchajcie, jeśli potrzebujecie, macie ochotę na pojeżdżenie takim najbardziej klasycznym soft chopperem, czy taką typową amerykańską maszyną, proponuję rozejrzeć się za modelami oczywiście z silnikiem Evolution, czy to Wide Glide, czy Lowrider, czy którykolwiek z motocykli z silnikami Evolution da Wam najwięcej takiej frajdy jeżdżenia klasycznym Harley'em. Natomiast niewiele mniej, ale za to w przyjemniejszy, można powiedzieć, sposób w obyciu dadzą Wam również to modele Twin Cam 88. To jest takie, moim zdaniem, ja uwielbiam Twin Cam 88, idealne połączenie klasyki, którą daje Evo, z nowoczesnością, którą wnosi Twin Cam. Tu oczywiście nie wszyscy się z tym zgodzą i każdy ma prawo do swojego zdania. Ja lubię Evo, ale jeździć wolę Twin Camem. Takie jest po prostu moje osobiste zdanie na ten temat. Natomiast jeśli szukacie nowego motocykla, motocykla, którym będzie, znaczy nowego, stosunkowo nowego motocykla, motocykla, którym będziecie mogli jeździć jak zupełnie nowym motocyklem bez wstydu, zarówno dla osiągów, jak i hamulców, jak i prowadzenia, przyjrzyjcie się raczej motocyklom z ostatnich lat produkcji i najlepiej, żeby to była 103. Natomiast czy czegoś należy unikać? Tak, bardzo mocno unikajcie Dyne z roku 2006. Dlaczego? Między innymi dlatego, że ona jest takim modelem mocno przejściowym i sporo części pasuje do nich tylko z rocznika 2006, co może przysporzyć trochę kłopotów, zwłaszcza kiedy będziecie chcieli taki motocykl remontować. Natomiast jeśli trafi się sztuka z 2006 roku, ale w pięknym stanie, nie obawiajcie się, Bierzcie. To jest takie fajne połączenie Twin Cama 88 z Twin Camem 96. I mówię tutaj o całym motocyklu, a nie oczywiście o silniku. Chociaż silnik też ma wspólne cechy z jednym i z drugim, więc troszeczkę taki miks. Dobrze, wracamy do ogłoszeń, zobaczymy, co oferują w Polsce sprzedawcy. Wpisałem Harley-Davidson do 20 tysięcy, wpisujemy Dyna i zobaczmy, co mamy w ogłoszeniach. Czy coś w ogóle jest? No jest. Jak najbardziej, słuchajcie, i to co ciekawe, do 20 tysięcy możemy znaleźć. Troszkę rozbitków, czy jest coś ładnego. Do 20 tysięcy nie ma zbyt wielkiego wyboru i tak naprawdę są to motocykle mniej lub bardziej uszkodzone. Więc raczej jeśli szukacie Dyny, to do 20 tysięcy gdzieś jak przeglądam ogłoszenia, raczej znajdziecie coś mniej lub bardziej uszkodzonego i jeśli już, to coś z najmniej popularnych modeli. Natomiast jeśli założycie budżet 25 tysięcy złotych, to będzie wyglądało to dużo lepiej. Do 25 tysięcy jest już troszeczkę tego. Mamy kilka Wide Glide'ów i to z różnych lat produkcji. I jeden jest z 2000 roku, drugi jest z 2004. Mamy też coś lekko, chyba lekko uszkodzonego, ale jest na przykład Lowrider już z 2007 roku, czyli już po pełnym lifcie, pełna taka 96. Więc jest tutaj już w czym wybierać, ale raczej do 25 tysięcy będą to albo 88, albo nawet Evo da się już znaleźć w tych pieniądzach, ewentualnie delikatnie uszkodzone 96. 103 raczej będzie ciężko w tych pieniądzach znaleźć, żeby ona była stosunkowo ładna. Natomiast już pomiędzy 25 a 30 tysięcy znowu przesuwamy tą granicę. Będzie sporo 96, piękne 88, tu już będzie można wybierać w Evo, choć ich w ogóle jest mało na polskim rynku i gdzieś zahaczymy już o 103. Powyżej 30 tysięcy bez problemu da się znaleźć jakąś fajną 103, przynajmniej z początkowych lat 103. Bo jeśli chodzi o ostatnie 103, no to trzeba przygotować na to spokojnie ponad 40 tysięcy, jeśli szukamy motocykla w dobrym stanie, a potrafią one kosztować nawet pod 50 tysięcy złotych. Więc przegląd jest ogromny, dla każdego coś fajnego. Jeśli lubicie majsterkować, możecie sięgnąć nawet po Dynę poniżej 20 tysięcy. Jeśli szukacie motocykla w idealnym stanie, przygotujcie około 40 tysięcy.
50 i wtedy już kupicie naprawdę piękną perełkę. I co istotne, za te pieniądze kupicie już spokojnie Dynę nawet z polskiego salonu, z pełną dokumentacją. Wtedy będzie na pewno bezpieczniej. Więc, moi drodzy, Dyna troszkę droższa, jak widzicie, od Sportstera, ale dalej są to motocykle w zasięgu ręki. Jeśli tylko chcemy, możemy spokojnie dzięki Dynie wkroczyć w świat Big Twinów. Na koniec jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie również o tym, że Dyna występuje zarówno w wersjach gaźnikowych, jak i w wersjach na wtrysku. I co ciekawe, w Twin Camie 88 występowała zarówno w wersjach wtryskowych, jak i w wersjach gaźnikowych. Więc tu również sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy kupując na przykład takiego pięknego Wide Glide'a jak ten, chcecie mieć Wide Glide'a na wtrysku, czy chcecie mieć Wide Glide'a na gaźniku. Oczywiście z silnikami Evolution tylko gaźnik, a z silnikami 96 cali w górę, czyli 96 i 103, tylko na wtrysku. Ani jeden, ani drugi model nie miał jakichś specjalnych wad, nie ma się tutaj naprawdę czego czepiać. Poszukując Dyny zwracałbym uwagę przede wszystkim na jej stan techniczny i na powypadkową przeszłość, bo to jest troszeczkę w Polsce zmora Harley. Bardzo dużo z nich przyjeżdża rozbitych, mniej lub bardziej. Tych mało uszkodzonych oczywiście nie należy się obawiać. Natomiast jeśli motocykl bardzo źle wyglądał na aukcjach w Stanach Zjednoczonych, obawiajcie się tego, jak został naprawiony u nas w kraju. My, przyznam szczerze, tak bardzo lubimy Dynę, że mamy ich 4 i wszystkie bardzo kochamy i żadnej nie sprzedamy. Mamy dwa Wide Glidy, to jest rocznicóweczka, oprócz niej mamy jeszcze tego naszego fioletowego Wide Glide'a, którego już widzieliście. Mamy również dwa Lowridery, przy czym Lowridera mamy pierwszego i ostatniego. Więc mamy taką fajną, można powiedzieć, małą kolekcję Dyn. Myślę, że ten odcinek, zwłaszcza osobom poszukującą Dyn, powinien troszeczkę pomóc w wyborze, a tym, którzy nie wiedzą, jakiego chcą Harley'a, pozwoli odpowiedzieć sobie na to pytanie. Bo w Polsce, mam wrażenie, najmodniejszym Harley'em, jeżeli chodzi o taką właśnie klasę średnią, są oczywiście Softaile, a Dyna jest nieco niedoceniana. Ja jestem definitywnie w tej grupie wolącej Dynę od Softaila. Każdy ma swoje upodobania, moje idą w kierunku właśnie Dyny. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejny odcinek już niebawem. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, udostępniać, subskrybować, bo to pomaga nam się bardzo rozwijać. Do zobaczenia.